Pokój i dobro Maryja. To już druga niedziela Adwentu, zarazem druga niedziela naszych rekolekcji. Dzisiaj Ewangelia podaje nam na pozór takie nieistotne szczegóły. Na przykład, że było to w 15 roku rządów Cezara, Poncjusz Piłat był namiestnikiem i tak dalej, i tak dalej. Szczegóły, obok których nie powinniśmy przejść obojętnie, ponieważ dalej po tych szczegółach pada słowo, że wtedy to właśnie zostało skierowane do Jana Chrzciciela słowo. Dzisiaj o słowie, którym jest Jezus Chrystus. Ten, który jest sensem życia, ten, który nadaje sens mojemu życiu. Wiemy, że po tej informacji Jan Chrzciciel wychodzi, aby wołać na pustyni, jak mówi Izajasz, by prostować drogi, by przygotować drogi dla Chrystusa. Myślę, że dzisiaj to sedno tej Ewangelii to jest właśnie słowo, które przychodzi do nas. Słowo, które jest sensem mojego życia, które to życie napełnia, daje pokój, daje radość. Oczywiście zawsze jest to pytanie, na ile ja otwieram się na to słowo, na ile też fizycznie otwieram moje uszy, moje serce, aby to słowo w niedzielę właśnie usłyszeć. Na ile chcę go wnieść do mojego życia, na ile chcę nim żyć, na ile chcę dzielić się też tym słowem. Bądźmy więc jak Jan Chrzciciel, który nie tylko usłyszał, nie tylko przyjął, ale też poszedł i podzielił się tym słowem. Życzę Wam Waszych dobrych refleksji z tego dzisiejszego dnia, a zarazem kolejnego dnia Adwentu w naszym życiu. Z Panem Bogiem.